Witajcie moi drodzy, tutaj krótko wam dzisiaj opowiem o takiej sprawie. No taka gazetka wpadła mi w ręce darmowa, tam wykładana gdzieś po sklepach, gdzie się da, zatytułowana Mieszkaniec, ona tam opisuje tam, co się dzieje w prawobrzeżnej Warszawie i w miejscowościach tam wokół niej. No ja też mieszkam z prawej strony Wisły. I akurat wpadło mi w ręce, no i tam się dowiedziałem, kto tam na majówkę poszedł, jak tam się mieszka na osiedlach różnych, że będą tu, tunel pod, będzie to, to pod torami w Sulejówku, przejście tam przez tory legalne, yy, gdzieś tam między Rembertowem a Pragą Południe. Ale zaciekawił mnie artykuł, gdzie są schrony. No i tak tutaj autor tam baja, że tam na wypadek tornada, tam huraganów, gdzie są schrony tam na prawobrzeżnej w Warszawie, bo to w miejscowościach troszkę w ogóle nie ma żadnych, no. No, nazwijmy rzeczy po imieniu, no. Huragany, nie huragany. Tu jak, jakby Ukraina przegrała, albo jakby już całkiem korba odwaliła Władimirowi i zacząłby nas to ostrzeliwać rakietami, bombardować i tak dalej. I się okazuje, że tam no, trochę tych schronów zostało się, bo to jeszcze za komuny tam budowaliśmy schrony. Ale, bo sobie to sprawdziłem, yy, za dwa tysiące dwudziesty rok ludność prawobrzeżnej Warszawy tam przeszło siedemset pięćdziesiąt tysięcy. A schrony, czyli tak, takie miejsca w budynkach z, z, z hermetyczne, żelazobetonu, z hermetycznymi tam wejściami, już tam, żeby chociaż prąd tam był, się mówi o wodzie, to, to jest dla sześciu tysięcy kilkuset osób. To, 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 no to, to jest tam, to nie jest nawet procent, żeby się mógł schronić. Tu jeszcze tam, yy, tu autor mówi, że jeszcze miejsce doraźnego schronienia, no to to przede wszystkim tam stacje metra, jakieś hale sportowe i tak dalej, no. Powiem tak, jeszcze stacja metra jak jest pod ziemią, to to okej, ale hale sportowe i tak dalej, to to na huragan to może, ale jak będą walić bombami termobarycznymi albo fosforowymi, to to, to niewielkie schronienie. A miejsce ukrycia, no to to w każdej tam gdzieś tam w bloku, najlepiej do piwnicy czy na najniższą kondygnację. No ale to jest, to jest wszystko słabo. No, no ale niestety tak to jest, jeden procent, jeden procent tam niecały może, może jak zdąży się gdzieś schronić. To, to żebyście mieli świadomość, to jest stolica, stolica prawobrzeżna część, na lewobrzeżnej może jest trochę lepiej, ale to tam nie, podejrzewam, że niewiele lepiej. No, a sam od siebie tylko dorzucę trzy, trzy grosze, tak? No coś, coś tam wiem, no. W razie gdyby doszło do wojny tutaj, że, że Polska będzie ten, albo znaleźlibyście się w strefie wojennej, no, pojechali na Ukrainę, gdziekolwiek indziej na świecie, i byłby ostrzał rakietowy, bombardowanie, zawsze schodźcie na najniższą kondygnację i starajcie się znaleźć takie miejsce, żeby, żeby, żeby nie, nie być na wprost okna, to raz, a najlepiej, żeby były dwie ściany oddzielające was od ścian zewnętrznych. Wtedy jest szansa, że tam różne te wybuchy będą właśnie wytłumione przez te ściany. No jest szansa, tam nie, nie, nie ma pewności, jest szansa. Tak samo no, nie, stój, nie stójcie w oknach, nie patrzcie się i na wprost okien, na, na, pod, pod przeciwną ścianą, to też jest bardzo nie, no, najbezpieczniej jest po, pod samym oknem i gdzieś tam po bokach przy ścianach, tak. Podobnie jest tam w autobusach czy w, w wagonach kolejowych. To na nie, nie chodzi o wojnę, ale chodzi o same wypadki komunikacyjne. Najbardziej narażony jest przód autobusu, bo, bo jak tam uderza w coś lub spada tam gdzieś w przepaść załóżmy, albo tył, jak ktoś w nas uderza. I podobnie jest w samolocie. Tam jak spada z dużej wysokości, to to szans nie ma żadnych. No ale jak próbuje lądować tam na oparach albo z jednym silnikiem, albo tam stracił pilot panowanie nad sterami, to zawsze jak mu, no jak mu wyjdzie idealnie, to tam nawet i na podwoziu wyląduje, to się zdarzało, tam kapitan Wrona. A w nagrodę go wszyscy oskarżyli o to, że zagroził ich życiu i chłop nie lata i, i odszkodowania tam no, z ubezpieczenia jego idą. To, to, to jest Polska. Tam. Chłop uratował ludzie życie w nagrodę, stracił robotę i po sądach chodzi latami i, i płaci pieniądze. No ubezpieczyciel, no ale, ale to jest, to, to jest ten, no bo jakiś tam adwokat się zapatrzył na Amerykanów, pozew zbiorowy poszedł. No. Wracamy do tematu. W samolocie też. Jak mu nie wyjdzie, to albo będzie walił dziobem i z przód będzie się łamał, rozrywał, albo za bardzo poderwie dziób do przodu, wtedy uderza ogonem. Najbezpieczniej jest w środku samolotu, ale też trzeba uważać, żeby, jeśli to możliwe, nie być na linii skrzydeł, bo w skrzydłach są zbiorniki paliwa. Jeśli, jeśli to, to, to przymusowe lądowanie jest z pełnymi zbiornikami, no to wystarczy, że to skrzydło uderzy, wybuch następuje, to nawet będąc w środku samolotu, szanse nasze maleją. No ale nikomu nie życzę, żeby musiał kiedykolwiek korzystać ze schronów, czy musiał się zastanawiać, gdzie tu się ratować w autobusie, w pociągu lub w samolocie. No niestety wypadki, jak wiecie, chodzą i to dość często po ludziach, a każdy chciałby sobie pożyć i umrzeć śmiercią naturalną, a przynajmniej większość normalnie myślących. Dzięki za wysłuchanie, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się ciepło i bądźcie, bądźcie ostrożni, uważajcie na siebie, cześć.